To ostatnie zdjęcie protestujących już szóstą dobę górników w Silesii i najnowszy raport.
Jeżeli chodzi o stan psychiczny i zdrowotny naszych pracowników, także po dzisiejszej rozmowie widać, że chłopaki są nabuzowane.
Presja ma sens, bo dziś po południu minister Miłosz Motyka wreszcie zadeklarował, że łaskawie wróci z urlopu przed czasem w najbliższy poniedziałek, a nie tak jak wcześniej zapewniał 7 stycznia. To jednak tylko połowa sukcesu.
Coraz częściej słyszy się o jego dymisji, no bo to jest niepoważne traktowanie ludzi.
Po pierwsze, górnicy chcą, żeby Motyka przyjechał na miejsce protestu do Silesii, a ten organizuje spotkanie ze związkowcami w Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach.
A
Natomiast co najważniejsze, aby zakończyć protest, o którym mówi cała Polska, górnicy chcą zobowiązania na piśmie. Zobowiązania o tym, że rząd wpisze ich do ustawy górniczej i w przypadku likwidacji zakładu będą mieć gwarancje osłonowe.
Ja przypominam sobie rok 2003, gdy byłem tutaj jako szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności. Też był dziewięciodniowy strajk o uratowanie tej kopalni. Wtedy górnicy też wiedzieli, czego chcą i strajkowali przez 9 dni, siedząc pod ziemią, i uratowali tą kopalnię. I dzisiaj jest walka o to samo.
A groźba likwidacji kopalni niestety jest realna. W przyszłym roku pracę ma stracić tam 800 osób. Przed wyborami oczywiście Tusk zapewniał.
Śląsk może stać się centrum nie tylko w skali kraju nowoczesnego przemysłu energetycznego. Nie trzeba dzisiaj mówić o zamykaniu kopalń.
Teraz klasycznie schował głowę w piasek i nawet na swoich mediach społecznościowych nie odnotował Barbórki. A Silesia to nie jedyna kopalnia, w której emocje antyrządowe rosną. Górnicy także w JSW czują się oszukani.
Wiecie, dlaczego w Jastrzębskiej Spółce Węglowej będzie wypłacane tylko 30% Barbórki? Bo będzie tak, powiedział Donald Tusk.
Ja dostałem 31%, znaczy ja, moja partia, 31%. Więc zrobiłem 1/3 z tego, co obiecałem.
Co więcej, sytuacja polskiego górnictwa staje się coraz gorsza w momencie, kiedy inne państwa odbudowują ten sektor gospodarki, a wszystko to widoczne jest na Pomorzu, gdzie do polskich portów wpływa węgiel z Rosji.
Tak właśnie wygląda biznes, na który pozwala Donald Tusk.
Dzisiaj z kolegami odkryliśmy nową część Śląska. Jesteśmy w Gdańsku. Za nami, jak widać, port Gdańsk, a w tym porcie więcej.
Tysiące, tysiące ton węgla, którego sprowadzają.
Choć w rzeczywistości jakość tego importowanego surowca jest taka, że trudno mówić o węglu.
To jest błoto oczywiście. Tak właśnie wygląda biznes, na który pozwala Donald Tusk.
Wyjaśnić trzeba, że Silesia to prywatna kopalnia. 3 miliony ton rocznie to jej możliwości wydobycia węgla. Jeśli rząd nie stworzy jej warunków do przetrwania i zakład padnie, to będzie to kolejny cios dla gospodarki. Pracownicy przejdą na zasiłki, a polskie porty zaleje kolejna fala tego surowca z innych państw.
Dlatego jak najszybciej trzeba odsunąć tych szkodników od władzy.
Dlatego stan faktyczny jest taki, że Tusk milczy, Motyka dopiero co wraca z urlopu, a 21 górników walczy o strategiczny sektor państwa, jakim jest energetyka. Dziś związkowcy, którzy opiekują się protestem, zwieźli protestującym list.
Wiemy, że nie zeszliście pod ziemię z lekkomyślności. Zeszliście tam z godności, z odpowiedzialności, z troski o przyszłość nie tylko swoją, ale i naszych rodzin, dzieci, całych pokoleń. Wasz protest to nie bunt, to wołanie o szacunek dla pracy, która od zawsze była ciężka, niebezpieczna i niedoceniana. Prosimy tylko o jedno, dbajcie o siebie nawzajem. Oddychajcie, odpoczywajcie, trzymajcie się razem. Czekamy na was. Zawsze. Wróćcie do nas cali, z podniesioną głową, z poczuciem, że zrobiliście wszystko, co było trzeba. Z miłością, wiarą i nadzieją, z mocą siły wyższej, jakkolwiek każdy ją pojmuje, wasze żony, partnerki, matki i siostry.
Motyka do Katowic w sprawie Silesii przyjeżdża 29 grudnia. Czy zdecyduje się odwiedzić kopalnię? Tego jeszcze nie wiadomo. Wiadomo jednak, że tego dnia przed Silesią manifestacje wsparcia dla protestujących pod ziemią i w obronie polskiego górnictwa organizują pracownicy innych kopalni.